Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a to jest, a raczej był Goat Simulator. Teraz to się nazywa Goat MMO Simulator, jak przynajmniej wskazywał mi ekran początkowy i <laughs> możemy tutaj wybrać klasę. Zobaczcie, możemy stworzyć postać, która nie będzie zwykłą kozą jak zeszłym razem, chociaż <laughs> bardzo możliwe, że gówno z tego będzie, jak już wejdę do gry. Ale zobaczmy, kogo mogę wybrać? Rybaka z świetnymi kaloszami, Boże, aż mu noga wystaje przez tego kalosza, jest taki świetny. Można wybrać bez klasy, taki zwykły. O! Shit, to jest rzecz dla mnie, biorę to. Będę mikrofalówką na nogach. Co to jest? Co to jest w ogóle? Boże święty. Jezus. Patrzcie, w ogóle nawet są tutaj normalni ludzie. Siema. Siema. Czy ty jesteś jakimś NPC-kiem, czy czym ty jesteś? Ja chcę z tobą porozmawiać. O Jezus Mariusz. Dostałem level up. Boże święty, mam kolejny level. Mam inwentarz nawet. Boże, co się stało z tą grą? To jest genialne! Jestem wielką, biegającą na dwóch nogach mikrofalówką. Dobra, lecimy znaleźć coś genialnego. Get Dola. Get Dola wygląda super. Get Dola, czy chcesz ze mną porozmawiać? Czy idziesz gdzieś? Gdzie Get Dola poszedł? Dobra, nie wiem, gdzie on poszedł, ale tu jest jakiś w ogóle genialny budynek. Snowflake CO. Da się tam do środka wejść? Nie, ale jest mnóstwo jakichś... Warrior. <laughs> O, ten nick mi się podoba. Siema, stary! Jestem wielką mikrofalówką, która klepie wszystkich po pyskach. Patrzcie, to są jakieś dummy świnki, które można bić. Jezus, jak ja w ogóle uderzam, patrzcie, otwiera mi się po prostu mikrofala, jak uderzam. O! Dobra, siema. Mogę jeszcze ciebie kupić? Czy ja naprawdę mogę strzelać skillami? Co to było? What the fuck? Chcę to powtórzyć. Jezus, co to było? Ja chcę to powtórzyć na kimś. Kolego! Ja chcę to zobaczyć. Czym on strzela w ogóle? What the fuck? Jeden wciskam. <laughs> Mogę dispenserować pizzę prosto ze mnie. A R? Co daje R? Czekajcie. Boże, to się stało jak normalnie jakaś moba. Wow! Wybuchłem! Ale to jest genialne. Ludzie, po prostu pokochałem tą grę. Pokochałem tą grę w tym momencie. Ale dobra, czas na exploring. Dlatego, że każdy, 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 każdy musi wybrać się na jakiś exploring. A jak ktoś się nie wybierze na exploring, to znaczy, że jest głupim cieniasem. Zwłaszcza, że to jest MMO, w którym trzeba udać się na exploring. <laughs> Jezu, jak to beznadziejnie creepy wygląda. Okej, zejdźmy tutaj, bo każda szanująca się mikrofala musi zeskoczyć z jakiegoś tego. To jest Gold Farm. Wow! Co jest? Co jest? Co ja muszę robić? Co ja muszę tutaj robić? Muszę zbierać te jabłka? <laughs> Nie, po prostu napieprzam we wszystko i... Wow, o co chodzi tutaj? Dostaję level, jak napierdzielam w te jabłka. Bo dostaję mnóstwo expa, patrzcie, ile go nabijam. Ja pierdzielę, mam szósty level, już jestem mikrofalą tysiąclecia. Aha, bo to jest zwykłe uderzanie. A S plus limp, znaczy LMB? Wow, co to było? Wow, jakieś mocniejsze. A E?
Jak to? Ja mogę. Zaraz. Naprawdę mogę go polizać, jak jestem mikrofalą? <laughs> Okej. Wow! Nie wierzę, zapisałem go do inwentarza. Mam normalnie NPC-ka w inwentarzu. <laughs> What the fuck? O co chodzi w tej grze? Spokojnie, spokojnie, przyjacielu. Rozwaliliśmy trochę jabłek, ale nie ma co się martwić. Czyli tutaj się po prostu bije levele, dobra, to wiele wyjaśnia. Trzeba po prostu bić levele, uderzając z jabłka. Dobra, to już jest dla mnie wyjaśnione. Idziemy dalej. Goldfields. Tutaj z kolei też się znajduje te jabłka, ale one są jakby... A nie, bo ja je tutaj porozrzucałem chyba uderzając jakoś mocno. Dobra, mniejsza z tym, lecimy dalej. To jest jakaś grupa jakichś mistrzów. Siema. Jezus, nie dokuczajcie mu! Boże, co za okrutne gnoje! Patrzcie, jak mu dokuczają. Dobra, poczujcie teraz moc mikrofali. <laughs> Jezus, jeszcze wyleciałem w kosmos. Jestem tak beznadziejną mikrofalą. Jestem najgorszą mikrofalą na świecie. Ale dobra, spokojnie, nie ma co się stresować, nie ma co się stresować kompletnie. Wow! To jest chyba przeciwnik. To jest niewiarygodne, zabijmy go! Jezus, rozwaliłem go na hita, ale on był beznadziejny. <laughs> Dobra, idźmy dalej, idźmy dalej. Na pewno coś znajdziemy jeszcze ekstra. To jest miejsce, gdzie można nabijać level. To jest najlepsze MMO, w jakie grałem, autentycznie. Nigdy nie grałem w tak genialne MMO. Swoją drogą chciałem wam też powiedzieć. Wow, uderzył mnie! Ty sukin kocie! Ja mogę go bić w nieskończoność, dostaję coraz więcej expa. Patrzcie, zaraz zbiję kolejny level. <laughs> Normalnie go wbiłem. Burger Goat. Co znaczy Burger Goat? Co to znaczy? Jak ja to mogę włączyć? Ale dobra, spokojnie. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Idziemy. Ej, easy, easy, easy. Głupi wraku, spokojnie. A to? Steel Blade. Acquired new quest. Jak mogę sprawdzać questy? A tutaj są po lewej stronie. Bring 5 apples to Steve Works. <laughs> W ogóle Steve Works to jest gag na Steve'ie Jobsie. Ja dopiero teraz zauważyłem. <laughs> Matko boska. Twórcy tej gry są po prostu okropni. Ale dobra. Lecimy pozbierać jabłka, bo to jest mój quest. Jezus, to jest nawet minimapka, jakie to jest ekstra. Jeszcze teraz będę spuszczał przez najbliższe 10 minut, dlatego że to jest tak genialne. Jestem na dwóch nogach biegającą mikrofalą bez siusiaka, ale za to z wielkim, fajnym kablem, która zbiera jabłka. Dobra, jak się to zbiera? Wait. E. I muszę wcisnąć... Nie! Nie tak! Chyba zepsułem coś. Czekajcie, spokojnie. Muszę wcisnąć E, a potem 1. Okej, mamy to w Jak to nie mamy? Nie mamy? Please one. <laughs> Jezus, wyrzucamy ciasto i w zamian zdobędziemy jabłko. Dobra, zbieramy to. I 1. Super, zbieramy to. I 1. I 1. Już mamy 3. O Jezu, przepraszam, nie chciałem cię usmażyć.
Boże, chciałem go uratować, jeszcze do tego mu bardziej zaszkodziłem. Okej, idźmy dalej. Dobra, jeden. Zbierzmy też to. I jeden. Ekstra! Dobra! Mamy 5 jabłek, teraz musimy znaleźć Steve'a Worksa. Chociaż Steve Works jest teraz w moim inwentarzu. Jak ja mogę go teraz stąd wyciągnąć? Steve Works, ty siusiaku. Drop item. Jeden. O, jest! Zdropiłem go! Nie, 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 ja nie chcę cię save'ować. Jak mam z tobą porozmawiać, siusiaku? Hej! <laughs> Jezu, przepraszam. Jak mam z tobą porozmawiać? O jest, udało się! Naprawdę... No, nie. Nie wie... Nie, naprawdę... Nie. Naprawdę dostałem jedno jabłko za zebranie 5 jabłek. Przecież tutaj są tysiące! Ale gówno! Dobra, idziemy wykonywać kolejne questy. To jest coś, o czym marzyłem w Goat Simulator, żeby zrobiło się z tego MMO. <laughs> Jezus. To jest najgorsze MMO świata. <laughs> Ale to jest tak ekstra. Idziemy do środka. To jest kolejny quest, który będzie, coś czuję, że najlepszy. Uwaga. Dude, you gotta help me. Jezus, czy on jest w kupie? O Boże, uratowałem go! Jest! Jestem najlepszym gościem od wykonywania questów. Dałeś mi coś, siusiaku? I dał mi... Nie, nie wierzę po prostu. Dał mi gówno, autentycznie to było gówno. Ja myślałem, że to są kamienie i tak żartowałem, że to może być... W ogóle co to za żart z kupą? Żarty z kupą to są najgorsze żarty na świecie. Ale dobrze, dostałem kupę, więc jest super. Kupa mi się na pewno do czegoś przyda. Jak ten koleś mógł się w ogóle znaleźć w kopcu kup? Kto go tak osrał? Jezus, to jest niewiarygodne. Idźmy dalej, to są jakieś kolejne questy i coś czuję, że tu będzie ekstra. Dobra. Skręćmy, bo tu widzę, że gdzieś za tym jest jakiś quest. Alan Ladiel Williams. Oni mają w ogóle jakieś takie głupie imiona. Jezus, jak mnie wybiło z tej wody. Oni mają jakieś takie głupie imiona. Okej, siema. I hate that beekeeper. When I... Dobra, dobra, co mam zrobić? Muszę zniszczyć 5 uli. I tam są ule. Jaka ta gra jest rozbudowana. <laughs> Jezus, jak ja mam wyskoki z tej wody. Patrzcie. Zniszczę to! Bo jestem niegrzeczny. Jestem niegrzeczną mikrofalówką. Usmażę was na... Ach. Boże, wiecie w ogóle... O, zniszczyłem. I co teraz, siusiaku głupi? Dobra, lecimy tutaj. Wyskok. <laughs> Oczywiście musiała spłonąć. Ale dobra, wykonaliśmy questa. Jak na razie mamy 7. level, czyli jesteśmy na dobrej drodze, żeby zyskać największy level na świecie. Dobra, idziemy. Tu jest kolejny quest, więc będzie ostro. Wchodzimy do środka. Odczep się, facet. Greetings, adventurer. Find the dirge. Jak mam znaleźć dirge? Gdzie jest dirge? Czy jest jakaś mapa? Nie ma mapy. Find the dirge. Dobra. Oczywiście gdybym cokolwiek poczytał, to bym wiedział, co się dzieje, ale po co czytać? Przecież można nie czytać. Dobra. Lecę tam, bo tam jest coś, co wygląda jak jakiś grób, więc idziemy dokładnie tam, a ja chcę zobaczyć. Hej, Kral Esteban, wanna join my guild? Ej, czekaj, jak mam napisać? Hey, bro!
Not now. Dobra. Hop, idziemy. General Sergeant Lieutenant. <laughs> Boże, bardzo ciekawe. Alright, maggot! The battle plan is following. O Jezus, czy tu jest... Nie. O nie. Czy mi się wydaje? Czy ja muszę wejść do tej katapulty? Jak mam wejść do tej katapulty? Ja chcę do niej wejść. O shit! O Boże! <laughs> Co się stało? Czy ja właśnie infiltruję wrogą wioskę? O Jezu, one mnie atakują! Zostaw mnie! Zostaw mnie! A masz! Wstawaj! A masz! A masz z pizzy! Ty głupia bestio! Szybko muszę wybuchnąć, wstawaj! Musisz wybuchnąć! Jest, Boże. Ja w ogóle nie wiem, gdzie jest mój pasek HP. Czy tu w ogóle jest jakiś pasek HP? Pomóż mi! Bo te głupie bestie mnie zaraz zabiją. Nie, dobrze, spokojnie, mamy ich. Mamy ich. Use the catapult and infiltrate Twistram. Dobra, czyli musimy iść tam dalej. Zostawcie mnie, bo będę bardzo niegrzeczny. O Jezus, ile ich tu jest! To są w ogóle przeciwnicy, to są normalni gracze. To jest niewiarygodne. Będę teraz wybuchał, <laughs> jestem wielką, wściekłą mikrofalą. Dobra, spokojnie, nie musicie się stresować. Levelowałem aż! Ale jestem genialny, patrzcie. Nawet zdobyłem jakiegoś questa nowego, ale ja nie chcę zdobyć questa, tylko ja chcę infiltrować. Bo jestem najlepszym infiltratorem świata. Dobra, wstawaj, musimy się stąd szybko wydostać, bo zaraz nas coś zabije. Uciekamy! Uciekamy! Boże, to jest takie creepy. Wyobraźcie sobie, jak się spotkali taką mikrofalę w ciągu dnia? Boże, to było straszne. Dobra, bring a demon horn to Dumbledore. Jest, to jest jakiś wielki mag Dumbledore. Ale dobra, najpierw wracamy, najpierw wracamy. Boże, to jest jakaś bitwa! Idę tu, normalnie tu idę. Normalnie tu idę i będę ich klepał, bo to są wielkie, głupie bestie. Spadaj, głupia bestio, i zostaw moich ziomków. Jezus, ile ich w ogóle tu jest? Jednak nie spodziewałem się, ale te owce to są głupie, wściekłe bestie, które są zazdrosne o naszą piękną wieś. Zostaw mnie! Zostaw mnie, bo będę bardzo wściekły. Dobra, lecimy. Wykonajmy ostatniego questa, jakiego tutaj możemy wykonać, czyli zniszczenie tych golemów. I zakończmy ten odcinek z chwałą. Z chwałą i ku chwale. Ups, masz, jeden zniszczony. Dlaczego miałbym w ogóle je niszczyć? Przecież one pomagają, one zbierają jakieś rzeczy. Tak mi się przynajmniej wydawało do tej pory, ale jeżeli mi się źle wydawało, to widocznie byłem nieprzygotowany do tej sytuacji. Jakim cudem zniszczyłem drugiego Harvest Golema, jeżeli ja nawet go nie dotknąłem? Dobra, lecimy dalej. Gdzie jest więcej Harvest Golemów? Są tylko dwa! O, nie, jest tam więcej, na górze. Tu jest kolejny, który... Boże, on na coś wpadł.
Co on tam? Co to? Czemu kartki z niego wylatują? Boże. Już 4 sztuki zabiłem. Został nam jeszcze jeden i będziemy mieli zaliczone. Więc wbijmy tylko tutaj na górę. Co tak strzela? Zostawcie mnie! Jestem tylko niewinną mikrofalą. Dobra. Quest wykonany, idziemy go tylko zdać. Zostaw mnie. Idziemy go zdać. Siema, laska. Nie ma sprawy, jestem najlepszym, najbardziej odważnym typem na świecie, bo jestem wielką mikrofalą z fajnym kablem zamiast siusiaka. Okej. To cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Sam się nie spodziewałem, że spotkam coś takiego, jak wejdę do tej gry. <laughs> Ale dzięki wielkie, trzymajcie się i do usłyszenia po weekendzie już we wtorek, ponieważ we wtorek będzie kolejny odcinek. Odcinki będę publikował we wtorki i czwartki, także dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia!